Kłaniamy się nisko z Muzeum Śląskiego w Katowicach, a dokładnie z ekspozycji poświęconej plebiscytowi z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. To Kopalnia Historii, nasza droga do niepodległej, a dziś w programie spróbujemy odpowiedzieć na przewrotne pytanie, czy plebiscyt decydujący o losach Górnego Śląska mógł zakończyć się inaczej. Na początek jednak porcja powstańczych ciekawostek. Marcin Mazur, witam i zapraszam.
Co wspólnego mają powstania śląskie z Wielkopolską? Bardzo wiele. To z tego regionu Polski już wtedy płynęło najsilniejsze wsparcie dla powstańców. Nasilenie pomocy dla Górnego Śląska nastąpiło w czasie plebiscytu wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. dwadzieścia osiem powiatowych komitetów na szeroką skalę prowadziło akcję oświatową, wysyłano także żywność i odzież. Pod fałszywymi nazwiskami na Śląsk docierali polscy oficerowie, większość z nich z formacji wielkopolskich. Podobnie jak Ślązacy, dobrze znali język, obyczaje wojskowe i strukturę armii niemieckiej. Centralą organizacji zaopatrzenia wojskowego dla Górnego Śląska było dowództwo Okręgu Generalnego w Poznaniu. Gdy wybuchło trzecie powstanie, jego dyktatorem został Wojciech Korfanty, do niedawna jeden z komisarzy Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu. Głównodowodzącym natomiast pułkownik Maciej Mielżyński, ziemianin z Wielkopolski. Na czele grupy Północ stanął kapitan Alojzy Nowak, były dowódca batalionu Wrześnińskiego, a na czele grupy Południe podpułkownik Bronisław Sikorski, który w Powstaniu Wielkopolskim walczył na ulicach Poznania. Łącznie z Wielkopolski na Śląsk trafiło około dwóch tysięcy ochotników. Nieokreślona bliżej ilość broni i amunicji, mundury, sto trzydzieści sześć wagonów żywności oraz milion trzysta tysięcy marek niemieckich na żołd dla powstańców.
W Kopalni Historii czas na odpowiedź na pytanie, czy plebiscyt i kampania plebiscytowa z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku mogła zakończyć się inaczej. Dziś, sto lat po tamtych wydarzeniach, możemy spróbować ocenić działania podjęte przez najważniejszych polskich polityków. O tym już za moment porozmawiam z naszym gościem.
dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku na Górnym Śląsku odbył się plebiscyt, który miał zbadać wolę mieszkańców co do przynależności regionu. Decyzja o jego przeprowadzeniu zapadła na konferencji paryskiej, kończącej pierwszą wojnę światową. Trzeba pamiętać, że do momentu rozstrzygnięcia Górny Śląsk stanowił integralną część państwa niemieckiego, a organizacja plebiscytu była tylko pozornie salomonowym rozstrzygnięciem.
Na jego wynik miało wpływ określenie dopiero na mniej więcej miesiąc przed głosowaniem jego terminu, określenie wielkości obszaru plebiscytowego, danie możliwości głosowania osobom pochodzącym ze Śląska, ale tu nie mieszkającym. Przede wszystkim wyraźna nierówność wynikała z faktu, że do początku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na obszarze plebiscytowym nie było żadnych sił, struktur, które mogłyby stronie polskiej zapewnić możliwość legalnego i bezpiecznego działania, a przez cały okres poprzedzający plebiscyt strona niemiecka posiadała znaczną przewagę administracyjną, ekonomiczną i militarną. Uwarunkowania te powodowały, że okres między ogłoszeniem decyzji o plebiscycie a pojawieniem się komisji obfitował w aresztowania polskich działaczy narodowych i inne formy dyskryminacji strony polskiej. Wynik plebiscytu wyraźnie wskazywał na stronę niemiecką. Za Polską opowiedziało się czterdzieści przecinek cztery procent, a za Niemcami pięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent uprawnionych do głosowania. Co jednak najważniejsze, rozstrzygnięcie plebiscytu okazało się bardzo trudne do przełożenia przy ustalaniu nowej granicy polsko-niemieckiej. Traktat zakładał, że podział Górnego Śląska nastąpi nie przez ostateczny wynik plebiscytu, a gminami stosownie do większości głosów. To założenie w kontekście wyników plebiscytu znacznie komplikowało możliwości wytyczenia jakiejkolwiek granicy.
Czas na rozmowę z naszym gościem, drodzy Państwo, profesor Zygmunt Woźniczka, historyk. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
Czy strona polska i niemiecka przystępowały do kampanii plebiscytowej jako równoprawni rywale?
Nie. Dlatego, ponieważ tak, dlatego, ponieważ Niemcy mieli więcej atutów po swojej stronie.
Krótko i konkretnie.
Przede wszystkim był to teren, na którym no, rządzili ponad sto lat, a i więcej. Mieli wszystkie atuty w swoim ręku, przede wszystkim ekonomię. Te fabryki, kopalnie, wszystko było niemieckie. I mieli urzędników. Wprawdzie tam ograniczono im policję, tam były różne takie ograniczenia, ale generalnie biorąc ci ludzie tu na Śląsku byli z nimi związani w różny sposób, ekonomiczny przede wszystkim. I to była grupa niemiecka, która decydowała. Strona polska oczywiście miała pewne atrybuty, miała pewne plusy. No, państwo polskie powstało, była silna agitacja, praca, którą prowadzono tutaj w Polskim Komisariacie Plebiscytowym, ale to były działania, które no, trwały krótko. I, i powiedzmy, to, a po drugiej strony to odrodzenie narodowe na Śląsku, ono no, pojawiło się przecież w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, objęło tylko niedużą grupę społeczeństwa. Duże były grupy Ślązaków, Górnoślązaków labilnych narodowo, którzy nie za bardzo wiedzieli, no wiedzieli, że są inni, tak, że nie są Niemcami, no troszkę ich ciągnęło do Polski, ale do końca tej świadomości nie było. My musimy sobie zdawać sprawę, że to było sto lat temu.
I ta świadomość w ten czas była całkiem inna niż dzisiaj. Tutaj Śląsk się budził dopiero, ta, ta świadomość narodowa polska, ona się budziła, a poza tym z drugiej strony należy pamiętać, że na Górnym Śląsku były swoistego rodzaju wyspy ekonomiczne, no bo takie Katowice, gdzie jesteśmy teraz, centrum niemieckie, a wszystkie te okoliczne, powiedzmy, osady, takie jak Szopienice, Wełnowiec, znaczy te tereny, które były wokół Katowic, były zamieszkałe przez Ślązaków. I oni w zasadzie czuli tą odrębność wobec tego centrum, nie, gdzie mieszkali Niemcy, mieli ten związek z Polakami. Poza tym na terenie Górnego Śląska napływała duża grupa ludzi, tak jak inteligencja wielkopolska przede wszystkim, ale też i Małopolska, ale również z Zagłębia i z Małopolski przyjeżdżali robotnicy sezonowi. Czyli to się wszystko mieszało, no.
Ale skąd w takim razie było takie bardzo mocne przekonanie, bo czytając różne relacje decydentów politycznych w tamtym okresie, skąd było przekonanie, że ten plebiscyt jest do wygrania, że go wygramy po prostu?
Znaczy, to przekonanie wynikało po pierwsze z tego, że Niemcy przegrały wojnę, był wielki rozgardiaż i bałagan w osiemnastym, dziewiętnastym roku, był wielki optymizm wśród działaczy wielkopolskich, bo odnieśli zwycięstwo w Wielkopolsce, więc ten optymizm był. Ten optymizm był. I, a, a z drugiej strony ten śląski lud roboczy był przede wszystkim rozczarowany trudną sytuacją ekonomiczną, jaka była na Śląsku w dziewiętnastym, dwudziestym roku. To była bieda, byli wykorzystywani, często traktowani troszkę jak obywatele drugiej kategorii. Z drugiej strony atrakcyjnym elementem było państwo polskie, które było zwycięskie, było w obozie zwycięzców i ono przyciągało tą pewną grupę, pewną grupę Górnoślązaków. Więc to się wydawało, że mamy duże szanse. Marian Seyda zaproponował w czasie tych rokowań, że trzeba sprowadzić Ślązaków, którzy wjechali do Zagłębia Ruhry i oni zadecydują. No to taki był trochę no, dobry pomysł, ale realizacja była już dla nas niekorzystna, ponieważ Niemcy puścili swoich z Zagłębia Ruhry, a tych, tych Ślązaków, którzy opowiadali się za Polską, nie puścili. A oni w większości byli biednymi robotnikami i jak ich fabrykant nie puścił, nie dał im wolnego, albo im powiedział, że jak pojedziesz na Śląsk głosować za Polską, to ja cię zwolnię z roboty. Więc on siedział w tym Zagłębiu Ruhry i nie przyjechał. I przyjechali prawie dwieście tysięcy ponad przyjechało zwolenników pozostawienia Górnego Śląska przy Niemczech.
Czy z dzisiejszej perspektywy to był...
Oni, oni się urodzili tu na Śląsku, wyjechali nie, i wrócili i opowiedzieli tak, że wie pan, to było bardzo skomplikowane. My często popełniamy taki błąd, że nasz punkt widzenia dzisiejszy przenosimy te sto lat wcześniej, a to przecież byli różni ludzie.
Ale historia jednak jest po to, żeby uczyć, żebyśmy drugi raz tego błędu nie popełnili albo nie popełniali podobnych błędów.
Tak.
I czy dziś historycy są zgodni co do tego, który z błędów w trakcie kampanii plebiscytowej był największy?
Wie pan, ja bym to nie widział w kategoriach błędów. Ja bym przede wszystkim dostrzegł olbrzymią pracę Polskiego Komisariatu Plebiscytowego na czele z Wojciechem Korfantym. Ja bym zwrócił uwagę przede wszystkim na to, no, jeżeli chodzi o liczby, to ten plebiscyt był dla nas przegrany, ale przede wszystkim ja bym postawił pytanie inaczej. Dlaczego aż ponad czterdzieści procent Górnoślązaków opowiedziało się za Polską? Dlaczego? Mimo że Niemcy mieli tutaj wiele atutów w swoim ręku, o którym mówiliśmy, i rządzili tutaj setki lat. Dlaczego aż ponad czterdzieści procent? I to widziałbym w kategoriach sukcesu, wielkiego sukcesu.
Mimo porażki sukces, tak można to nazwać.
Znaczy to, wie pan, jeżeli to się liczy matematycznie, to Niemcy wygrali, ale z drugiej strony, nimi, proszę powiedzieć, co się tak stało, że nagle aż ponad czterdzieści procent obywateli niemieckich, nie? Przecież to byli Ślązacy, Górnoślązacy, byli obywatelami niemieckimi, to nie był żaden zabór, to był przecież teren, tak? I ci ludzie nagle opowiedzieli się za tą Polską, która była wielką niewiadomą. Czyli oni tak źle im było na Górnym Śląsku, że wybrali tą niewiadomą. Ważną rzeczą było to, że oni się obawiali, że jak Niemcy przegrały wojnę, no bo przegrały tą wojnę, to będą musiały płacić wielkie reparacje wojenne. I Niemcy musiały płacić. No to Górny Śląsk musiałby te reparacje płacić. A Polska była państwem, które wygrało wojnę, które tych reparacji płacić nie musiało, a poza tym Polska nadała statut autonomii, autonomiczny. I to przed plebiscytem przecież okazało się, że ten statut autonomiczny jest. Będziecie w Polsce, będziecie mieli autonomię, nie pójdziecie do wojska, będziecie mieli różnego rodzaju ulgi. Druga rzecz. Polska tuż przed tym plebiscytem uchwaliła konstytucję, tak? To jest konstytucja marcowa i zawarła pokój w Rydze. Czyli Polska pokazała się jako państwo stabilne. Nie to, co mówiła propaganda niemiecka, że Polska to jest państwo sezonowe uwikłane w wojny. Nie. I więc te wszystkie elementy zadecydowały i przekonały pewną grupę Górnoślązaków do tego, żeby jednak do tego stabilnego państwa się połączyć.
Panie profesorze, pan powiedział, że matematycznie plebiscyt przegraliśmy, ale myślę, że politycznie, kiedy sto lat później, dzisiaj stoimy jednak na ziemi polskiej, a nie niemieckiej, no to myślę, że ta kampania plebiscytowa i ten plebiscyt też mógł mieć jakiś mały, ale jednak wpływ na to, gdzie dziś jesteśmy i gdzie dziś jest Polska.
Tak.
Pan profesor też wspomniał wątek budowania autonomii górnośląskiej i to już koniec naszej rozmowy, drodzy Państwo. Natomiast teraz jeszcze zachęcam i zapraszam do zobaczenia kartki z kalendarza, która pokazuje, w jaki sposób ta autonomia górnośląska się budowała.
piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku uchwalono ustawę konstytucyjną Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej zawierającą Statut Organiczny Województwa Śląskiego. Statut stanowił podstawę prawną ustroju jeszcze nieistniejącego w tym czasie województwa. Nadawał mu szeroką autonomię i uprawnienia samorządowe. Jednostka terytorialna miała powstać z przyznanych Polsce części Śląska Cieszyńskiego i Górnego Śląska. Co ciekawe, opracowanie projektu ustawy zlecono już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku równocześnie Józefowi Buzkowi, działającemu z ramienia podkomisji sejmowej, oraz Konstantemu Wolnemu, przewodniczącemu Komisji Samorządowej, działającemu z polecenia komisarza plebiscytowego. W efekcie za podstawę ustawy wybrano drugi wniosek zgłoszony przez Polski Komisariat Plebiscytowy. Statut powoływał jednoizbowy Sejm Śląski z czterdziestu ośmioma posłami, który wyłaniał Radę Wojewódzką i wybierał swojego marszałka. Sejm Śląski uchwalał własny budżet zasilający Skarb Śląski, skąd część dochodów była odprowadzana do budżetu centralnego państwa. Stanisław Ligoń, znany pod pseudonimem Karlik z Kocyndra, wybitny artysta i działacz niepodległościowy, także znakomity radiowiec, pracownik, a później dyrektor rozgłośni Polskiego Radia w Katowicach, gdzie od początku prowadził audycje radiowe w Gwarze Śląskiej. Kiedy o losach Górnego Śląska miał zdecydować plebiscyt, Stanisław Ligoń postanowił włączyć się w działania propagandowe. Dostał się do Polskiego Komisariatu Plebiscytowego, gdzie poznał Jana Brzozę, z którym wspólnie tworzyli pismo satyryczno-polityczne o nazwie Kocynder. Teksty Brzozy i rysunki Ligonia, podpisywane pseudonimem Karlik, pseudonimem, który już na zawsze do niego przylgnął. Kiedy po zakończeniu trzeciego Powstania Śląskiego część Górnego Śląska została przyłączona do Polski, Ligoń przeniósł się z niemieckiego Bytomia do polskich Katowic. Został nauczycielem w gimnazjum imienia Adama Mickiewicza, a później popularnym autorem śląskich audycji w rozgłośni Polskiego Radia w Katowicach. Spod jego ręki wyszła graficzna strona aktu przyłączenia Górnego Śląska do Polski, podobnie jak projekt Śląskiego Krzyża Powstańczego.
To już wszystko w Kopalni Historii. Zapraszam na kolejne nasze spotkanie w najbliższy piątek o godzinie siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia, proszę być z nami.